Rząd może i ma kłopoty na granicy z Niemcami, ale pst, cicho, nie przeszkadzać. Premier przystąpił do konsumpcji. Na początek przystawka. Zaczął od Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, bo Szymon Hołownia musi ponieść srogą karę za to, że Karol Nawrocki zostanie jednak prezydentem, a Hołownia temu nie zapobiegł.
Osobiście staję przed państwem, żeby poinformować, że zwołam Zgromadzenie Narodowe na szóstego sierpnia na godzinę dziesiątą po to, żeby umożliwić złożenie przysięgi przez wybranego pierwszego czerwca przez Polki i Polaków prezydenta Karola Nawrockiego.
W tej historii, szanowni państwo, jest absolutnie wszystko. Jest opowieść o tym, jak w polityce giną ideały, jak rzeczywistość zwycięża nad pięknoduchami. Jest to powieść o brutalnej walce o władzę, o takiej hardkorowej walce o władzę na granicy zamachu stanu. Jest też historia o krwawej zemście. Jesteśmy świadkami zemsty.
Że temat migracji podzieli koalicję? Lewica ma inne zdanie.
Jak, jakie mają zdanie w tej sprawie?
To są bardziej otwarci.
To zna, znaczy na, na co są? Na, na, na bandytów są otwarci?
Sam nawet premier. Nie.
Ja na bandytów nigdy nie będę otwarty. Polska ziemia, polskie prawo. Ja wiem, co się dzieje, niech wezmę ich na granicę, jak, jak ktoś ma jakiś problem.
Donald Tusk zaliczył więc bardzo poważne ciosy od swoich koalicyjnych partnerów. A Donald Tusk takich rzeczy nie zapomina i nie wybacza.
Uśmiechnijcie się, brygada! Hej! Co tacy smutni jesteście?
Nie udało się domknąć systemu, trzeba przypilnować stołków. Szymon Hołownia w połowie kadencji miał oddać fotel marszałka liderowi Lewicy Włodzimierzowi Czarzastemu. Miała być rotacja, ale teraz pojawiły się żądania. Jakie? Stanowisko wicepremiera.
Czy będziemy stawiać tę sprawę na ostrzu noża? Oczywiście, że tak. Uważam, że wszyscy w koalicji powinni. Lewica nie może mieć wszystkiego. Nie może ogon machać psem, mówi portalowi Onet jeden z polityków Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.